Jezus powiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Oto słowo Pańskie. Gdybym tak chciał nauczyć się nowego języka, gdybyś ty chciał nauczyć się nowego języka, to jaka pierwsza rzecz byłaby? Co byś takiego zrobił? Jaki masz pierwszy pomysł? Ja podejrzewam, że pierwsze co, to byśmy się zabrali, nie? Trzeba sobie kupić słownik. No, to jak ktoś chce chociaż trochę liznąć tego języka, to słownik. Zacznie go czytać, studiować. Będzie starał się go ogarnąć, nie? Poznawać nowe słówka. No, tylko tak szczerze, nie? Jest tutaj wiele osób, które się uczyły języków. Przeczytaliście kiedyś cały słownik? No nikt. Nie? Choćby nie wiem co, to naprawdę nie wiem, jak trzeba być wytrwałym. Może byłaby lepsza metoda. Nie? Bo ja podejrzewam, że jakbyśmy tak jechali od deski do deski, to można się szybko znudzić. O, a może to sobie tak troszeczkę rozbić na mniejsze, nie?
Na fiszki. Może by tak lepiej było, nie, że tak 5 słówek dziennie. Tak, jeszcze tematycznie jakoś poukładane. To chyba byłoby łatwiej, no nie? Ale gdybym tak naprawdę się zawziął w sobie, gdybym tak naprawdę chciał się nauczyć tego języka, no to szukałbym jeszcze innych możliwości kontaktu z nim. Zacząłbym słuchać piosenek. Zacząłbym oglądać filmy w tym języku, nie? Z czasem może bym się odważył wyłączyć napisy, nie? No ale gdybym tak najbardziej, już najbardziej mi zależało, to co bym zrobił? No, zamieszkał tam, nie? Jak przyjeżdżałem do Cieszyna, miałem taki pomysł, mówię, może się czeskiego nauczę, no. To jakby mi najbardziej na czeskim zależało, to bym zamieszkał po drugiej stronie Olzy. Na początku byłoby mi śmiesznie na pewno, nie? Ale chciałbym przebywać, słuchać cały czas, być w kontakcie z tym językiem cały czas. Znaczy o tym jest ta Ewangelia. Znaczy ona do tego zmierza, ona do tego prowadzi, ona o tym nas uczy. Możemy mieć bardzo różne przestrzenie kontaktu z Bogiem. Możemy mieć bardzo różne sposoby kontaktu, bliskości z Bogiem. Tylko jak to będzie cały czas tak tylko jakoś doraźnie, to zawsze będzie niedosyt. To zawsze będzie za mało. Znaczy, tej modlitwy to u nas zawsze będzie za mało. Może mam takie doświadczenie. Może gdzieś przeżywam w moim sercu, noszę cały czas wspomnienie jakiejś takiej żarliwej modlitwy. Takiej, która po prostu mogła trwać bez końca. Może mam takie wspomnienie czuwania, nie? Które zaczynało się od 15, a kończyło po północy. Może jakieś tak wielkie, nie? Tak mocne, silne. Tylko jak daleko zajedziesz na samym takim wspomnieniu? Tylko jak daleko zajedziesz w tej relacji z Bogiem na jednym takim kilku doświadczeniach? To jest taka Ewangelia, gdzie święty Łukasz już załatwia całą robotę na starcie. Nie? On nam od razu mówi, że a Jezus tłumaczył swoim uczniom, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. Że zawsze powinni być w tej obecności. Zawsze powinni być z Nim w kontakcie. Być blisko. Doświadczać Jego obecności.
To jest jedna perspektywa tego Bożego Słowa, tej Ewangelii. Ono ma jeszcze drugi wymiar. Wiecie, że w historii Kościoła byli różni ojcowie Kościoła, wielcy święci, którzy nam wskazywali, jak te teksty rozumieć, co w nich powinno do nas przemawiać. Jak Beda Czcigodny się pochylał nad tym tekstem, to bardzo mocno wskazywał, że tutaj, w tym tekście, obraz tej ubogiej wdowy, tej, która jest dokładnie, tekst, który jest zbudowany na strasznych przeciwieństwach. Tekst, który z jednej strony, dobrze wiemy w Ewangelii, jak słyszymy uboga wdowa, to znaczy jest ktoś, kto nie ma żadnych możliwości, kto nie ma żadnych układów, kto jest totalnie bezbronny, bezsilny. I po drugiej stronie jest kto postawiony? Sędzia. Ale to wiecie, to jest taki sędzia, który już nie tylko, że ma władzę ze względu na urząd. To jest człowiek, który ma takie poczucie władzy, że nawet się Boga nie boi. To jest takie poczucie siły, że nic nie jest ponad. Czach. On się martwi i pochyla nad tą ubogą wdową, bo mówi, bo przez nią będę miał oczy podkrążone, nie? Bo mi spać nie da. A wracając do naszego Bedy Czcigodnego, jak on patrzy na ten tekst, to mówi, a jesteś w stanie dostrzec w tej ubogiej wdowie obraz Kościoła? Figurę Kościoła? Jesteś w stanie się właśnie z tą ubogą wdową tak bardzo utożsamić? Kościele? Jesteś w stanie postawić się na jej miejscu. Tak dobrowolnie, tak po prostu. Używać tych środków, które są najprostsze, które On daje, które nie wynikają z naszej siły, z naszej potęgi, które nie wynikają z potęgi tego świata. Czy jesteś w stanie użyć właśnie takiego zaufania, stanąć przed Bogiem właśnie w takiej postawie, że nic nie mam, nic nie mam, nic nie mogę.
Ale Ty możesz. Ale to Ty jesteś mocny. Ale to Ty jesteś ponad wszystko. Ja będę tak długo wołać, ja będę tak długo prosić, że mogę czuć się bezpieczny. Że mogę mieć to poczucie, że jest ktoś, kto potrafi ogarnąć to, co jest dla mnie nieogarnione. Że jest w stanie, jest ktoś, kto przekroczył wszystkie te moje ograniczenia. Że jest ktoś, kto jest silniejszy niż wszystkie te moje słabości. Karl Rahner napisał, że chrześcijanin jutra albo będzie mistykiem, albo nie będzie go wcale. A ty? Jakim chrześcijaninem będziesz jutro?